Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj dla odmiany filmik zapachowy, <laughs> bo jak już wiecie, z tytułu będziemy mówić o Made in Lab. Dostałam jakiś czas temu przesyłkę od nich z fajnymi nowościami. To jest dokładnie 5 zapachów. No i właśnie o nich sobie będziemy dzisiaj rozmawiać. W ogóle muszę Wam powiedzieć o czymś, o czym Wam chyba nie mówiłam w poprzednich filmikach z Made in Lab, że oni zawsze przysyłają tak fajnie to zapakowane. Zaraz Wam pokażę. Przesyłka przychodzi, tak Wam tutaj takim kartonem zaświecę, ale chcę Wam pokazać. Przesyłka przychodzi fajnie zabezpieczona, wiecie, tutaj jest dużo tego sianka, także jak sobie zamawiacie perfumy z ich strony, to no, macie pewność, że nic się tam nie potłucze, nie wyleje, nic się nie uszkodzi. Jest naprawdę to porządnie zrobione i taka, wiecie, stabilna, twarda tekturka. I choć może <laughs> dla jakości samych zapachów to nie jest najważniejsze, to i tak jest istotne, no bo raczej jak coś sobie zamawiamy, to chcemy, żeby nam to przyszło w postaci całej, nieuszkodzonej, więc generalnie przychodzi zapakowane porządnie. No i teraz tak, mam 5 zapachów od 205 do 209. Wszystkie Wam po kolei omówię. To będzie takie moje już powiedzmy, no czasem drugie, czasem trzecie wrażenie, bo ja już sobie ich użyłam, psiknęłam to tu, to tam, tak żeby mieć, wiecie, ogólne takie rozeznanie w tych zapachach, z czym tutaj mam do czynienia, bo tak jak wspomniałam, wszystkie są nowościami, więc coś tam już troszeczkę o nich wiem. No i zaraz sobie właśnie po kolei o nich porozmawiamy. Ale oczywiście jak zawsze na początku proszę Was o paluszki w górę, o subskrypcję, o komentarze, o podbicia. Jak zawsze z góry za to bardzo, bardzo dziękuję. A teraz już przechodzimy do sedna, czyli do samych zapachów. Tak jak Wam wspomniałam, jest ich 5. Wszystkie są dostępne na stronie, są nowościami, a co więcej, tak jak zresztą inne zapachy dostępne na stronie Made in Lab, macie teraz dostęp w bardzo korzystnej cenie, bo taki, już Wam pokazuję, 100 ml zapach kosztuje w tej chwili 33,90, więc dobry interes. 33,90 za 100 ml to jest olbrzymia różnica, słuchajcie, między ceną oryginału a ceną zapachu Made in Lab. No bo jak wiemy, Made in Lab to zapachy inspirowane jakimiś tam bardzo drogimi perfumami. Wiadomo, że te ceny są nieraz bardzo wysokie i na przykład za perfumy Narciso Rodrigueza płacicie około 700, ponad 700 zł za taką pojemność, a tutaj macie niecałe 34 zł, więc to daje też taką możliwość, że no wiecie, można mieć wiele, wiele flakonów i sobie potestować, popatrzeć, jakie klimaty perfumeryjne lubię, które zapachy mi się najbardziej podobają. No po prostu mamy większy wachlarz możliwości, <laughs> wiadomo o co chodzi. Tak się zastanawiałam, jak Wam tutaj te perfumy zaprezentować, bo mam już swojego ulubieńca, a właściwie dwa spośród tych nowości, dwa zapachy tak mi się, wiecie, wybijają, ale ustawiłam je sobie na biurku tak po kolei i może tak będzie mi najłatwiej je prezentować. A więc zaczynamy od 205.
205, proszę bardzo. 205 jest to kategoria kwiatowo-owocowa. I tak, wiecie, ja mam z tyłu głowy, że jak coś ma w nazwie albo gdzieś tam jakieś kwiaty mi pachną, to takie mam, może mi się nie podobać. Ale akurat ta mieszanka to jest właśnie jeden z tych dwóch ulubieńców. Od razu Wam mogę powiedzieć, to będzie 205 i 206. No ale dobra, do rzeczy. 205 to jest zapach inspirowany Versace Bright Crystal Absolu i już ja sobie muszę psiknąć. Ja pamiętam mniej więcej, jak ten zapach, wiecie, jak on brzmi, <laughs> ale muszę sobie tak psiknąć dla odświeżenia, żeby Wam tu na bieżąco opowiedzieć co i jak. Więc jest to kategoria kwiatowo-owocowa i to w tym zapachu czuć. I teraz wyobraźcie sobie coś świeżego, takiego roślinnego i jednocześnie słodkiego. I tak jakbyście to połączyli, to tak bardzo ogólnie na razie mówię o tym zapachu. Jak sobie właśnie na świeżo rozpsikacie ten zapach, to pierwsze, co Was uderza w nos, to taka cytrusowość, bo on w nucie głowy ma yuzu i granat. Nie wiem, czy czuję granat, nie umiem tego określić, ale yuzu i w ogóle taka właśnie cytrusowość, taka cytrynkowość jest wyczuwalna i to daje temu zapachowi taką śliczną świeżość. A oprócz tego głowa tego zapachu, tak jak tutaj na stronie, słuchajcie, patrzę, zawiera nuty wodne. Może to też, wiecie, dodaje tej świeżości. W każdym razie całość tej kompozycji, wiecie, zbitek tych wszystkich nutek powoduje, że czujecie właśnie taki świeży podmuch. Ale to nie wszystko, bo jak ten zapach troszeczkę posiedzi i tu mi się chyba zaczyna podobać coraz bardziej, jak ten zapach troszeczkę posiedzi, zaczyna być tak kwiatowo, ale bardziej słodkawo. I mamy magnolię, piwonię, kwiat lotosu, ale do tego wszystkiego jest jeszcze malinka. I może tak, wiecie, na początku tej słodyczy maliny nie czuć, o może tak to powiem, tylko właśnie na pierwszy plan się wybijają te cytruski, ale potem właśnie wychodzi jakiś taka słodka nuta i być może to jest malinka. I wreszcie sedno sprawy, dlaczego mi się te perfumy najbardziej podobają, bo one w nucie bazy mają białe piżmo, bursztyn i mahoń. I tutaj w sumie już lepiej nie trzeba. Więc całokształt tego zapachu to jest świeżość, cytrusowość, słodkość i taka lekkość. To jest zapach, który kojarzy mi się z latem. Ale nie chcę Wam też powiedzieć, że to jest, wiecie, zapach, którego należy używać latem, czy tak, wiecie, najbardziej pasuje do lata. Nie wychodzę z takiego założenia. Uważam, że jeżeli mamy latem ochotę na coś cięższego, to nosimy coś cięższego, a zimą równie dobrze możemy nosić to. <laughs> I nie ma żadnego problemu. Policja perfumeryjna na pewno nas nie ścignie. Więc generalnie zapach świeży, lekki, owocowy, Cytrusowy, słodki. Tak bym go opisała. Podoba mi się bardzo i choć ma w sobie kwiatowatość i to jest wyczuwalne, to to mi nie przeszkadza i jakby zestawienie, bukiet cały zapachowy, zestawienie tych kwiatowych nut bardzo mi tutaj odpowiadają. Muszę Wam jeszcze dopowiedzieć, że jeżeli chodzi o moją kolekcję perfumową, to mam w tej chwili, co do Versace, Bright Crystal, ten taki podstawowy. I wydaje mi się, że po tym jak powąchałam to, to chyba ta wersja Absolu podoba mi się bardziej. Podoba mi się bardziej, bo tu jest bardziej cytrusowo. Bright Crystal w podstawowej wersji jest bardziej kwiatowy. Tutaj właśnie mamy taką mieszankę i to jest coś, co mnie bardzo cieszy, bo jak wiecie, ja wolę owocowe zapachy, ewentualnie takie typowo drzewne, cięższe. Ale to zestawienie tutaj robi robotę i tak jak wspomniałam, jest to jeden z moich ulubieńców. Pięknie pachnie, lekko. Uważam, że na każdą porę dnia i nocy, na wieczór też można tych perfum użyć, bo dlaczego nie? No właśnie, jak długo siedzą na skórze, znaczy długo, no jak dłużej trochę posiedzą na skórze, no bo w tej chwili jak od momentu jak psiknęłam, to może nie jest to długo, ale jak dłużej posiedzą na skórze, to właśnie czuć cytruskowość i słodkość i to jest takie lekkie, takie świeżutkie. Także arcyprzyjemny zapach, super. Tak jeszcze patrzę, słuchajcie, na te flakony. Jeżeli, nie wiem, nie spotkaliście się wcześniej z perfumami Made in Lab albo, no nie wiem, nie mieliście okazji wchodzić na ich stronę, no nie, jakoś tak ominęło Was to, to chcę Wam powiedzieć, że wszystkie perfumki Made in Lab wyglądają tak samo. Dlatego, że to jest filozofia marki. Oni nie zwracają uwagi, nie kładą nacisku na to, żeby, wiecie, flakon był jakiś wybujały. No bo wiemy, tak to jest z drogimi kosmetykami, perfumami, zresztą z drogą kolorówką, że dużo się też płaci za opakowanie, jasna sprawa. Natomiast tutaj chodzi właśnie o sam zapach. Wszystkie buteleczki, wszystkie flakony wyglądają tak samo. Powiedziałabym, że tak estetycznie, klasycznie, no ale to jest między innymi powód, dla którego mamy właśnie niższą cenę, tak? Więc na to też warto zwrócić uwagę. Ok, to była 205, no i właśnie jeden z moich faworytów. I drugi to jest 206. 206, no <laughs> flakon, jak przed chwilą widzieliście, flakon taki sam, 206 i to jest, i tutaj nie umiem powiedzieć, ale też wyświetli Wam się napis, to będziecie widzieli. Nie spotkałam się wcześniej z tą marką, więc tutaj się muszę przyznać, że nigdy nie miałam perfum. To jest inspiracja, już sprawdzam, Zadig and Voltaire i perfumy This is Her. Ale marki nie znam tej perfumowej, więc jakby też nie umiem nic więcej powiedzieć. Nigdy nie miałam żadnych perfum od nich. No ale już Wam opowiadam o samym zapachu, tak dla przypomnienia sobie oczywiście tutaj psiknęłam.
To jest, gdybym miała wybrać numer 1, to to by był numer 1. 205, powiedzmy drugie miejsce, to numer 1. Jest po prostu przecudowny i właśnie takie pozytywne zaskoczenie, bo marki, tak jak mówię, nie znam. A swoją drogą marka droga, słuchajcie, za 100 ml, sprawdzam, za 100 ml 620 zł płacicie. 100 ml Made in Lab 34 bez tam paru groszy, no więc różnica olbrzymia. A i tak mi się teraz nasunęło, słuchajcie, jak wejdziecie na stronę Made in Lab, to macie, no oprócz tego, że oczywiście opis zapachu bardzo dokładny, bardzo ładny, jaka kategoria i tak dalej, pojemność, no takie czysto techniczne, informacyjne rzeczy, to macie również zdjęcie oryginału, jest podana też cena oryginału i fajnie sobie porównać, wiecie, ile możecie zapłacić za taki zapach, a ile właśnie taki na przykład Zadig & Voltaire 620 zł, więc różnica jest ogromna. No ale co tu jest pięknego w tym zapachu? Słuchajcie, to jest zapach słodzik. Oficjalnie jest to zapach orientalno-kwiatowy, przy czym mi tutaj w nos bardziej się uderza orientalność tego zapachu, a nie kwiatowość. No i teraz po kolei. W nucie głowy macie różowy pieprz, jaśmin, kwiat jedwabiu, ale tak jak powiedziałam, wiecie, przy takim pierwszym zetknięciu ja wyczuwam jakąś słodycz z tego płynącą i to dla mnie jest na tak, żeby to było jasne. Zastanawia mnie ten kwiat jaśminu, bo z reguły mam coś takiego, że w nutach zapachowych w ogóle we wszystkich perfumach jakoś tak jaśmin nie bardzo mi się podoba. Jaśmin i irys, mam problem z tymi nutami, jakoś tak nie bardzo mi podchodzą. Natomiast tutaj ta kompozycja jest taka, że ja to odczuwam jako taki słodziutki zapach. Ale to prawdopodobnie dlatego, że dalej w tle macie bitą śmietanę, macie wanilię i kasztan. No i to jest chyba ta słodycz. To jest bardzo szybko wyczuwalne i to najbardziej się wybija na plan pierwszy. Tak? To jest coś takiego, jakbyście gotowali sobie mleko, wrzucili tam ze dwie laski wanilii, to się zaczyna rozpuszczać, wiecie, ten zapach waniliowy się unosi i do tego dodali jeszcze czegoś słodkiego, na przykład jakiegoś karmelu, brązowego cukru, czegoś takiego. Ja to tak czuję, ale żebyście źle mnie nie zrozumieli, bo w sercu jest ta bita śmietana, wanilia i kasztan. Nie ma tutaj żadnego karmelu, ani żadnego brązowego cukru. Nie, nie, nie. Ja to po prostu tak słodko odczuwam i dla mnie to jest piękne. Ja uwielbiam takie zapachy. I teraz słuchajcie, wisienka na torcie, czyli nuty bazy. Tutaj mamy drzewo kaszmirowe i drzewo sandałowe. I po prostu jest pięknie, ja jestem kupiona. Tak jak Wam powiedziałam, lubię takie orientalne zapachy. Jeszcze jak są słodkie, to już <laughs> Więc to jest ten typ, to jest ten typ. Zapach bardziej intensywny niż poprzednik, niż 205. Bardziej intensywny, no właśnie troszkę cięższy, ale źle mnie nie zrozumcie, to nie jest jeden z zapachów duszących, nie. To nie jest taki typowo na przykład szyprowy zapach, gdzie aż Wam drapie w nosie. Nie. To jest zapach który jest intensywny. Czuć tam orientalne nuty, ale te orientalne nuty są właśnie takie okraszone słodyczą, no bo ta bita śmietanka, ta wanilia jest pięknie wyczuwalna. Jeśli lubicie takie słodkie zapachy, dość intensywne, to nie ma siły, to Wam się spodoba. Jeszcze raz, to się nazywa Zadig & Voltaire. Nie wiem, <laughs> czy ja to dobrze wymawiam, ale jeżeli znacie markę, to po prostu mnie poprawcie. Perfumy This is Her, 206 Made in Lab. Proszę bardzo. Chyba mój ulubieniec spośród tych wszystkich pięciu nowości. Jest piękny. A tak, a 205 ma miejsce drugie. Dobra, no ale wszystkie pozostałe trzy też są ładne i pośród nich są dwa kwiatowe i jeden owocowy. Może nie jest to tak czysto kwiatowe i owocowy, zaraz Wam powiem oczywiście o szczegółach, ale generalnie chodzi mi o to, że nie ma takich zapachów typowo orientalnych, takich ciężkich, które ja lubię. Natomiast te, które mam tutaj przed sobą, raczej mi się spodobały, no ale dobrze, tak po kolei. Czyli 206 ulubieniec, teraz przechodzimy do 207 i tutaj mamy zapach, uwaga, owocowo-piżmowy. To jest to, o czym powiedziałam. Nie są to czyste zapachy, w sensie nie tylko zapach owocowy, ale właśnie takie mieszanki. I myślę, że chyba dlatego one mi się spodobały, bo w każdym z tych zapachów jest jakaś taka partia nut, taka bukiet takich zapachów, które ja generalnie lubię. No więc mamy owocowo-piżmowy zapach, to jest 207, a inspiracją jest Narciso Rodriguez Musc Noir. To jest właśnie ten zapach, o którym Wam przed chwilką wspomniałam, że 720 zł kosztuje oryginał, więc wiecie, portfel boli. A tutaj mamy 100 ml za zdecydowanie mniejszą kwotę. No i oczywiście ja sobie muszę zrobić przypominajkę, ponieważ nadgarstki mam już zajęte innymi zapachami, to sobie tutaj wiecie, na zgięcie łokcia psiknę tym, gdzie tutaj mamy. O, proszę bardzo, tu leci 207. A żeby nie było, słuchajcie, ja to może dopowiem, bo Wy tego nie widzicie, dlatego że widzicie no, po kolei informacje o perfumach. Natomiast ja robię coś takiego, że jak sobie omówię jedne perfumy, psiknę je, omówię, to troszeczkę odczekam zawsze, no i co trochę też okno tu idzie w ruch, wiecie, żeby przewietrzyć, dlatego że no to jest trudne tak opisać 5 zapachów naraz i w końcu by mi się te wszystkie nuty tutaj wymieszały tak bardzo, że nie czułabym po prostu tych nutek i nie umiałabym tego Wam dokładnie opisać, więc robię sobie takie przerwy, ale Wy oczywiście tych przerw nie zobaczycie. Natomiast mówię to informacyjnie, żebyście mieli świadomość, że wiecie, tak nie psikam jedno na drugie, bo no nie miałoby to po prostu sensu, tak? Te nuty by się ze sobą wymieszały. Ok, 207, Narciso Rodriguez. I tutaj, tu na początku jest dziwnie i muszę Wam powiedzieć, że jak pierwszy raz użyłam tych perfum, to takie miałam, no nie wiem, no nie wiem, nie wiem, muszę jeszcze powąchać. No i jakby to, co mnie na początku uderza, to jest na pewno coś owocowego. Ja nie umiałam określić, co to jest, natomiast na pewno w nucie głowy jest śliwka. No i być może jest to śliwka, tylko ja jakoś tak niedokładnie to wyczuwam. Na pewno jest coś owocowego, Oficjalnie śliwka, ale to chyba, nie wiem, zależy co kto czuje. O, może tak. Jest to ładne, tylko takie było dla mnie na początku, wiecie, niedookreślone i nie bardzo wiedziałam, gdzie ja lecę i czym to pachnie. <laughs> Dosłownie i w przenośni. Generalnie jest w porządku. Miałam takie wahania, czy mi się to bardziej podoba, czy nie i tak się zastanawiałam, jak to Wam opisać. Natomiast z tym zapachem jest tak, no przynajmniej ja tak z nim mam, bo oczywiście to jest, słuchajcie, opisywanie zapachów i ich odczucia są bardzo subiektywne i trzeba też o tym pamiętać. Ja tak mam, że muszę ten zapach trochę ponosić i jakby wiecie, ta pierwsze uderzenie zapachu, ta pierwsza chmurka taka musi sobie gdzieś tam rozejść się. Ona nie łapie mnie tak od razu jak przy 206, tylko musi się to troszeczkę rozejść, rozejść i wtedy wyłania się już coś, co mi się podoba. Bo w sercu tego zapachu jest, uwaga, heliotrop, jest piżmo i jest bursztyn. I to już są nutki, które są dla mnie takie bezpieczne. Ja je lubię w różnych kompozycjach zapachowych, w różnych perfumach. One są dla mnie takie bardzo, bardzo gładkie. Dobrze się z tymi zapachami czuję i to są zapachy, które ja mogłabym nosić non-stop, wiecie, w sensie te nuty. Piżmo, bursztyn, to są nuty, które mi pasują i na dzień, i na wieczór, wiecie, na ważniejsze okazje, na co dzień, po prostu zawsze i wszędzie. Więc pierwsze uderzenie, pierwszy akord może tak do mnie nie przemawia, nie umiem tego ocenić, raczej pozytywnie, ale bez ochów i achów. Natomiast jak troszkę posiedzą te perfumy na skórze, 207, czyli Narciso, to zaczyna mi się bardzo podobać. A w nucie bazy tego zapachu mamy zamsz i fasolę tonka. I teraz zapach przedziwny, od razu mnie chyba nie ujął, musi właśnie na skórze posiedzieć i dopiero jakby ja doceniam jego wartość, jego walor. Zapach raczej ciężki. Powiedziałam, że raczej nie wyczuwam tu bardziej strony owocowej, tylko właśnie tę stronę piżmową. Nie jest to zapach na tyle ciężki, żeby Was drażnił, natomiast gdybyście szukali zapachów owocowych, to raczej w tę stronę nie idźcie. To jest w stronę cięższą, czyli właśnie tutaj bardziej czuć to piżmo i bursztyn. O, może tak. Zapach, który wiele z Was na pewno odebrałoby raczej jako zapach wieczorowy, taki bardzo powiedziałabym kobiecy, ciepły, no użyję tego słowa, zamszowy, bo to mi tutaj pasuje. Zapach raczej do eleganckiego stroju, o może. Zapach do eleganckiej sukni, takiej wieczorowej. Na pewno większość z Was powiedziałaby, że na co dzień to może nie. To jest ten typ zapachu. Tak jak mówię, ja nie mam tutaj oporów, mogę na dzień, mogę na wieczór, na co dzień i od święta również. Ale staram się tak, wiecie, też stanąć obok siebie i zastanowić się, jakby to inne osoby odebrały. Więc myślę, że raczej odebralibyście jako zapach wieczorowy. Narciso Rodriguez Musk Noir. Zresztą ta nazwa też tak, wiecie, sugeruje, że to raczej może coś wieczorowego, takiego, wiecie, zamszowego, ciepłego, otulającego, takiego bardziej eleganckiego do takiego wizytowego stroju, wiecie, koktajlowej sukni. O, coś. Ten zapach również mi się podoba i muszę Wam jeszcze raz powiedzieć, że tak jak pierwsze moje zetknięcie z nim było takie to tak raczej chyba teraz jestem na tak i będę go używać, tylko właśnie muszę troszkę odczekać i wtedy te nuty do mnie docierają, te fajniejsze, te, które mi się bardziej podobają. Ok, to było 207. 208 jest już takim zapachem, który jest dla mnie zapachem przyjemnym, lekkim, łatwym, takim super do noszenia, że wiem, że nie ma tam żadnych nutek, żadnych takich akordów, które będą mi przeszkadzały. 208 to jest inspiracja Trussardi Donna. Myślę, że zapach bardzo znany, klasyczny. Oczywiście to jest kategoria, no tutaj macie oznaczenie kwiatowe, ale dokładnie to jest kategoria orientalno-kwiatowa. No i teraz po kolei. Oczywiście przypominajka, zaraz tutaj miałam, muszę teraz tego łokcia użyć, tego zgięcia łokcia. 208, czyli Trussardi Donna. Już, troszkę tutaj powachlujemy. Niech sobie to troszkę poddycha, a ja Wam coś dopowiem. Jak sobie wejdziecie na stronę Made in Lab, to ja tam znalazłam jeszcze fajne zestawy są. No teraz wiecie, zbliżają się Mikołajki, zbliżają się święta, więc wszyscy zaczynamy szukać prezentów, ewentualnie jesteśmy już w ferworze szukania <laughs> prezentów. A więc takie zestawy też są bardzo opłacane, no bo macie tam na przykład jakieś perfumki plus jakiś tam gadżet. Widziałam na przykład taki fajny męski zestaw, gdzie były perfumy i portfel. I jeszcze tam jakiś inny, no w każdym razie wejdźcie tam sobie, pooglądajcie, wszystkie zapachy macie w promocjach, także jest bardzo korzystnie, a tym bardziej jak jeszcze macie coś w zestawie, no to wiadomo, że jeszcze bardziej opłacalne. No myślę, że może już. Akurat tę 208 to ja tak dobrze pamiętam, no bo tak jak powiedziałam, to jest dla mnie zapach bezpieczny. No i teraz po kolei. Trussardi, głowa, yuzu, cytryna, nuty owocowe, czyli od razu wiecie, na dzień dobry, jak sobie to wąchacie, to macie takie <laughs> taki lekki, przyjemny, cytruskowy powiew, tak jakbyście obierali sobie, no nie wiem, ze skórki mandarynkę, pomarańczę, grapefruit, coś cytruskowego. I to jest lekko słodkie, to nie jest takie bardziej cytruskowo-kwaskowate, tylko słodkie. Więc moim zdaniem bardzo, bardzo przyjemne. W sercu zapachu mamy kwiat pomarańczy i chyba był lotos. Tak, jest jaśmin i lotos, ale powiem Wam, że ja bardziej chyba czuję właśnie cały czas cytrusowość tego zapachu. Jakoś tak lotos, jaśmin nie bardzo tutaj do mnie docierają. Są tutaj wyczuwalne nuty kwiatowe, ale są takie delikatne i tak jak na pierwszym planie macie owoce, cytrusy, to ta kwiatowość jest gdzieś tam troszeczkę schowana, jest tak dalej, więc nie rzuca się to tak bardzo w nozdrza. <laughs> Przy czym dla mnie to jest raczej plus, bo tak jak wspomniałam, ja z jaśminem mam tak trochę na bakier, ale tu jest to tak skomponowane, że jest w porządku, ok, dla mnie przyjemne, tak jak powiedziałam, no ale chyba właśnie dzięki temu, że na początek wybijają się te owocowe nutki. Także takie pierwsze dwa kroki, no bo głowa, mamy serce i teraz słuchajcie, Nie mógł mi się ten zapach nie podobać, bo w bazie mamy paczulę, wanilię, drzewo cedrowe i drzewo sandałowe. Taka kombinacja, że nie może być źle. Także cytruskowe, ale z nutą słodką, raczej takie świeże, bardziej dzienne, o, takie świeżutkie, natomiast na tyle intensywne, że spokojnie moglibyście je też nosić wieczorem i one by też swoją rolę fajnie zagrały, dlatego że te drzewne akordy, no i ta słodkość wanilii też robotę robi i ona jest wyczuwalna. Więc generalnie jeśli chodzi, wiecie, o kategorię, no to tak jak wspomniałam, to są perfumy tu orientalno-kwiatowe, zawsze mamy też na flakoniku taką informację. Orientalno-kwiatowe, ale właśnie najbardziej od początku, najbardziej rzucają Wam się w nos te akordy takie cytruskowe, potem troszkę kwiatowych, no a jak to trochę pooddycha, no to dochodzą te zapachy takie drzewno-słodkie, waniliowe. O, tak. Zapach raczej lekki, ale z takim pazurkiem. O, także i dzienny, i wieczorowy. O, myślę, że tak go najłatwiej opisać i myślę, że tak wiele osób by go odebrało. No i została nam 209 i to już jest, słuchajcie, propozycja dla osób, które lubią zapachy typu gourmand, czyli takie słodziutkie, czekoladowe, kawowe, karmelowe i tak dalej, słodko-jedzonkowe. O, to jest zapach inspirowany perfumami Billie Eilish, po prostu. No cena ta sama jak wszystkich perfumek 100 ml, czyli 33,90. Oryginał oczywiście zdecydowanie droższy, no ale tak jak mówię, to sobie sprawdźcie na stronie, tam zawsze macie odnośnik, zawsze macie porównanie. I teraz, jeżeli lubicie perfumy dość takie ciepłe, dość ciężkie, lekko otulające, właśnie typowo słodkie, tak jakbyście sobie robili kakao, albo roztapiali czekoladę, albo właśnie gotowali laskę wanilii, to jest właśnie ta grupa zapachów, czyli 209. Zaraz tutaj mam już psiknięte, to może grzbiet dłoni teraz, grzbiet dłoni. 209 też podobała mi się bardzo, bo ja lubię takie słodkie zapachy. Już troszeczkę sobie pooddycha. Lubię takie słodkie zapachy, no i to jest zapach, który jest po prostu apetyczny, wiecie, wąchacie to i macie zaraz w głowie, nie wiem, ciasteczko waniliowe, albo po prostu laskę wanilii, albo właśnie czekoladę, nie wiem, gorące kakao, albo kakao z piankami, coś takiego, to jest ten klimat. No i teraz pierwsza rzecz, jaka Was tutaj uderza, jak sobie rozpylicie perfumki, czyli głowa, to jest cukier, czerwone jagody i mandaryna. Bardzo ładnie to jest skomponowane, takie wyważone. Nie macie takiej sytuacji, że na przykład jest bardziej owocowo albo bardziej słodko, czyli takie trochę dla każdego coś dobrego, bo macie troszkę słodko, troszkę owocowo. Przy czym moim zdaniem tutaj te słodkie nutki, czyli te cukrowe, takie nazwijmy, Są ładniejsze, ale to jest takie bardzo moje indywidualne, no ja po prostu takie zapachy słodkie lubię. Serce również jest takie słodziutkie, bo macie wanilię, kakao i róże. Tutaj różane akordy są wyczuwalne. One są takie jakby może trochę rozmyte, takie za mgłą, ale czuć tu różyczkę. Natomiast jest właśnie fajnie wymieszana ze słodkością wanilii. Naprawdę bardzo fajnie wyważone takie perfumy dla miłośników i zapachów słodkich, i w sumie zapachów kwiatowych. I nie wiem, czy Wam wspomniałam, bo generalnie jest to zapach z kategorii orientalnej. Jeszcze się tu upewnię, tak. Billie Eilish, Eilish, kategoria orientalna 209. Ale to nie jest taki drapiący, drażniący zapach, jak to jest często z kategorią orientalną, bo to są dość ciężkie perfumy i nie każdy je lubi. To raczej jest lekkie, bardzo wyczuwalne są słodkie nuty, ale jest lekkie, także myślę, że na co dzień i dla każdego spokojnie też. Zapach zdecydowanie apetyczny. Jeszcze Wam nie powiedziałam, w nucie bazy mamy bursztyn, fasolę tonka i piżmo. I teraz dość dziwny zapach, bo taki wymieszany, tak jakbyśmy różne kategorie wrzucili do jednego kotła, no bo mamy tutaj, wiecie, i różyczkę, mamy tu wanilię, kakao, piżmo, są też te jagody, mandaryna i wszystko to, wiecie, jak sobie poddycha, posiedzi na skórze, daje taki zapach słodki, ciepły, raczej kojarzący się właśnie z zimnem, z zimą. To jest ten typ zapachów, że jak się robi zimno, macie ochotę sobie zrobić, wiecie, ciepłe kakao, dorzucić do niego pianki i usiąść pod kocykiem. To jest tego typu zapach, ale właśnie nie jest ciężki, nie jest przytłaczający, także tutaj się nie ma czego bać. Jest lekki, to też nie powiem. <laughs> To by było za dużo powiedziane. Nie jest może lekki, ale właśnie nie jest taki gryzący w nos, bo orientalne kategorie zapachowe często tak mają, że wiecie, są bardzo takie odurzające wręcz. A ten nie, ten jest wyważony i fajnie właśnie te wszystkie akordy, te nutki zapachowe są tutaj w nim wymieszane. Czyli mamy chyba wszystkie omówione. Omówiłam Wam wszystkie zapachy. Generalnie podobają mi się wszystkie, bo każdy z nich ma w sobie jakieś nutki, które mnie tam, wiecie, nęcą. Natomiast zdecydowani faworyci to jest 205 i 206. Jeszcze raz. 206, czyli Zadig and Voltaire. This is Her. Przepięknie pachnąca kompozycja. No i 205, bardziej klasycznie, no markę znam, czyli Versace Bright Crystal Absolu. Bardzo, bardzo piękna, klasyczna kompozycja zapachowa. Ok, wszystko Wam powiedziałam. Moim zdaniem fajna opcja na prezent. Warto pomyśleć, bo cena nieduża, zbliżają się Mikołajki, zbliża się Boże Narodzenie, więc za prezentami jak najbardziej się oglądamy. A tutaj te kompozycje zapachowe są bardzo różnorodne. Jeżeli ktoś nie może się zdecydować na jeden, wiecie, to nie musicie wydawać dużo pieniędzy, bo flakon kosztuje niedużo, więc możecie sobie kupić, nie wiem, 2, 3, czy jak tam chcecie. W każdym razie można sobie przetestować kilka, o to mi chodzi. Macie więc wachlarz możliwości. Warto sobie zajrzeć na stronę i popatrzeć co i jak. Oczywiście, ja Wam wszystko Podam w opisie, więc się tam wczytajcie, tam wszystkie informacje będą. Będzie też link do strony, żebyście nie musieli tam grzebać, tylko sobie klikniecie, wejdziecie, obejrzycie. Zerknijcie też na zestawy, bo zestawy też są fajne. Oprócz tego, że perfumy macie teraz w bardzo korzystnych cenach, to jeżeli sobie wpiszecie na stronie kod HEART10, to macie dodatkowe 10% zniżki. Więc wydaje mi się, że cena będzie naprawdę super, super korzystna i można się w takie, wiecie, perfumki zaopatrzyć. Nawet tak, wiecie, żeby sobie popatrzeć, rozejrzeć się, zaznajomić, jakie są różne kategorie zapachowe, bo wybór tam macie olbrzymi. Kategorie są przeróżne, wszystkie są świetnie opisane, bardzo barwnie, w taki sposób, że jak czytacie opis danych perfum, to w zasadzie możecie go sobie fajnie wyobrazić. O tak to jest zrobione, więc bardzo to tak poręcznie i w stronę klienta. I co jeszcze? Aha, jeżeli sobie zamówicie z DPD, to dostawa 2 zł. Możecie paczkę odebrać oczywiście w punkcie DPD, możecie odebrać w Żabce. No i chyba teraz powiedziałam Wam już wszystko. Ciekawa jestem, który z zapachów po tych moich opisach <laughs> najbardziej do Was dotarł, który do Was najbardziej przemówił. Macie jakiegoś faworyta, ulubieńca? Napiszcie proszę w komentarzach. Oczywiście jak wejdziecie sobie na stronę Made in Lab, to tamte opisy, tak jak wspomniałam, są dużo bardziej dokładne, dużo bardziej fachowe. O, może tak. Ja tutaj Wam opowiedziałam o takim bardzo indywidualnym podejściu, no ale to tak też jest z zapachami, że wiecie, to jest kwestia bardzo indywidualna, bardzo specyficzna. Nie wszystkie zapachy nam się podobają, nie lubimy tych samych zapachów, więc warto sobie opisy poczytać i wtedy bardziej to do Was dotrze, jak dany zapach można sobie wyobrazić, jaki on jest. No ja starałam się tutaj jak najwierniej Wam opisać, mam nadzieję, że coś tam Wam w oko wpadło albo w ucho. Napiszcie, który do Was tak najbardziej przemówił. No i co? Wpadajcie na stronę Made in Lab, zerknijcie sobie. Jestem przekonana, że coś tam sobie dla siebie czy dla bliskich wybierzecie. Okej. Bardzo dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że dzisiejszy zapachowy film Wam się spodobał, no bo taki odmienny trochę od tego, co zazwyczaj. Dzięki za oglądanie. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam już papa, na razie i do zobaczenia.